Bez krawata w Radiu Jard.
Ola Kieda, Iron Woman Fit, nasza triatlonowa mistrzyni. Gratulacje, witaj, dzień dobry.
Dzień dobry bardzo i dziękuję.
Wróciłaś już do treningów po Ironmanie w Hiszpanii, bo pisałaś, że ciało jednak trochę protestowało.
Jak słychać po moim głosie, jeszcze protestuję. Minęły, zaraz minęły już dwa tygodnie od startu. Straciłam trochę głos, trochę podupadłam na zdrowiu, ale to chyba pokazuje, ile, ile mnie to kosztowało i że moje ciało jednak y, musi troszeczkę odpocząć po tym. A treningi powoli, powoli już parę razy pobiegałam, bo jednak, jednak kocham to i organizm potrzebuje.
Ale skoro takie straty w organizmie, to czy warto?
Warto, zdecydowanie warto. Raz, że ten sukces to pokazał mi, że przede wszystkim to, co robię, chyba ma sens i że, że warto jednak iść do przodu, warto marzyć i warto, warto często pokonywać te problemy i różne zawirowania życiowe, żeby osiągnąć ten sukces.
Ja jeszcze zapytam o odciski, o paznokcie, bo to się też często zdarza podczas biegania, że no niestety takie rzeczy też się dzieją. W przypadku kobiety to chyba szczególnie istotne.
Powiem szczerze, że tu byłam bardzo zaszokowana, gdy zdjęłam swoje buty po starcie. Nie miałam nawet jednego otarcia. Także y, chyba te długie treningi też już spowodowały to, że mój organizm był przyzwyczajony do takiej intensywności i do długości treningów. Także albo tak dobre obuwie, w którym biegam. Nie było nawet ani jednego odcisku, paznokcie całe, wszystko na miejscu, także super.
Wróćmy do zawodów, bo to nie jest takie sobie zwykłe tuptanie, jeżdżenie rekreacyjne i tak dalej. Prawie cztery kilometry pływania, sto osiemdziesiąt kilometrów jazdy rowerem, maraton do przebiegnięcia. O której wstałaś? O drugiej w nocy?
O czwartej. Czwarta pobudka, na spokojnie, żeby sobie wszystko poogarniać, chociaż już wiadomo, że wszystko w dzień wcześniej było e, przygotowane, łącznie z, z ubraniem na start. Rano jest taki rytuał, że ja jem śniadanie też w miarę wcześnie, żeby się y, trochę to strawiło w żołądku.
Bułka z bananem?
Nie, tym razem był ryż z dżemem. Na sucho, ale dość dużo węglowodanów, do tego kawa, później jeszcze banan i przed samym startem żel energetyczny. W miarę wcześniej też wyszłam na, na tą strefę zmian, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok z rowerem, bo dzień wcześniej wstawia się do strefy zmian. Yy, trzeba uzupełnić bidony, trzeba uzupełnić jedzenie, żeby to nie stało przez całą noc, tak? No bo może, może yy, tym bardziej, że na Lanzarote było dość gorąco, więc może się tam to zepsuć w wysokiej temperaturze, więc rano trzeba sprawdzić tą swoją strefę zmian, dopompować koła i później o godzinie siódmej był start.
Dobra, start o siódmej i przed tobą prawie dwanaście godzin. Jak te godziny wyglądały?
Powiem szczerze, że najbardziej dłużył się rower, bo trasa na Lanzarote jest dość intensywna, w sensie takim, że raz, że walczymy z ogromnym wiatrem, Bo w tym roku rzeczywiście ten wiatr nam dał w kość. Czasami czułam, że stoję w miejscu. Ja pedałuję i mam wrażenie, że stoję w miejscu. Plus bardzo duże przewyższenia, bo aż trzy tysiące metrów przewyższenia to, to jak na mnie dziewczynę z Podlasia to jest y, abstrakcja. Tutaj nie znajdziemy takich górek. Pływanie było szybkie, też y, przez to, że były dwie pętle na pływaniu po tysiąc dziewięćset metrów, więc człowiek wie, że za te trzydzieści parę minut wyjdzie z wody i chociaż na chwilę wyprostuje się i, i złapie takiego powietrza. Więc pływanie nie dłużyło się jakoś zbyt mocno. Rower. Tutaj prawie siedem godzin na rowerze, w samotności. Wiatr naprawdę uprzykrzał, nawet sam dźwięk wiatru w uszach, te gwizdy, to już w pewnym momencie to już przeszkadzało. Dodatkowo to trzymanie kurczowe kierownicy i pełny fokus, pełne skupienie na tym, żeby ten podmuch wiatru mnie po prostu nie zmiótł. A zdarzały się wypadki, bo było widać nawet mężczyzn na, na trasie kolarskiej, gdzie ewidentnie widać, że to był podmuch wiatru, który kogoś gdzieś tam spędził, zwiał z trasy, tak? A bieganie, bieganie jest już fajne, bo bieganie biega się wzdłuż promenady, wzdłuż oceanu, gdzie widzi się zawodników i widzi się kibiców, bo biegnie się wzdłuż promenady, są restauracje i już jest, już jest dużo fajniej.
Na pewno były kryzysy. Nie uwierzę, że nie było.
Był kryzys. Nawet pierwszy pojawił się dość szybko, bo sama byłam zaskoczona, że na czterdziestym kilometrze roweru kryzys pod tytułem nie no, to nie jest mój dzień, <laughs> ja dzisiaj tego nie zrobię. Było mi tak ciężko po tym pierwszym podjeździe, który miał chyba prawie trzydzieści kilometrów, na sztywniutko trzeba było wjechać, plus pod wiatr. I stwierdziłam, że no chyba, chyba jeszcze daleka droga przede mną i, mm, i ze sobą wewnętrznie musiałam bardzo walczyć, żeby ten, żeby chcieć mocniej znowu pedałować. Oczywiście sięgnęłam znowu po żel energetyczny, bo wszystkie te kryzysy to już wiadomo, że to jest spadek y, energii i trzeba doładować prąd, trzeba doładować paliwo. Jak już się doładuje to paliwo, to trochę i nawet mózg inaczej funkcjonuje, więc sobie wewnątrz powtarzałam, że no po coś to dziewczyno robiłaś na tych treningach i wylewałaś tyle tych potów, żeby jednak pedałować i przejść do przodu.
Małe cele, jeszcze do tej górki, jeszcze do tego znaku, jeszcze do tego słupka.
Też, też zdarzało się tak. Tym bardziej, że ja znałam trasę, bo byłam w zeszłym roku, to też było mi łatwiej. Ja wiedziałam, jak poniekąd rozłożyć trochę te siły. E, Załóżmy na setnym kilometrze był tak sztywny podjazd, że w pewnym momencie na zakręcie tam trzeba aż wstać z roweru, bo jest myślę, że około dwudziestu paru procent nachylenia. Ja to wiedziałam, że tam tak będzie, więc sobie zostawiłam troszeczkę tej siły, spokojnie zjadłam też przed tym podjazdem sztywnym, więc myślę, że to też pomogło.
Wynik był dla ciebie zaskoczeniem?
Był, był zaskoczeniem. Chociaż jak wyszłam, przyjechałam z roweru, była ze mną tam moja przyjaciółka i krzyknęła mi, że mam czterdzieści minut przewagi nad drugą zawodniczką.
I nie wierzyłam w to. <laughs> Myślałam, że to jest jakiś błąd pomiarowy przede wszystkim, bo mamy na sobie chipy, które nas mierzą, są maty pomiarowe i często jest tak, że no, ktoś może zgubić ten chip, czy nawet w trakcie pływania, czy w trakcie jazdy. No zdarzają się takie sytuacje. Plus te maty pomiarowe, no wiemy jak to działa, bo to działa na internet, także no nie wierzyłam w to.
To rozumiem, że teraz przed tobą przygotowania do startu na Hawajach.
<laughs> Dokładnie tak. Znowu wracam też na Hawaje.
Kiedy zaczynasz w takim razie?
Myślę, że za niecały tydzień, dwa tygodnie wracam już na pełnej parze do treningów.
A jaki cel?
No nie wiem, czy głośno mówić, ale taki bardzo ambitny. Jak byłam na Hawajach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, celebrowałam to, że po prostu tam jestem, że się tam dostałam i że mogę wystartować. W tym roku jest zupełnie inaczej, ostrze pazury i chcę, chcę być jak najlepsza.
Często podkreślasz w tym, co piszesz w, na Instagramie, na Facebooku, rolę naszego regionu w tym, co robisz.
Zdecydowanie. Podlasie i Białystok, sam Białystok ma świetną infrastrukturę do tego, żeby trenować triatlon, kolarstwo. Jest tu w miarę bezpiecznie, czysto, spokojnie, pachnie. Naprawdę podkreślam rolę właśnie województwa i, i miasta i jestem z tego dumna, skąd pochodzę i też y, y, chyba przez to, że y, czuję taką y, więź z tym miejscem, zawsze wracam, wiem, że to jest mój dom. No i też mam wsparcie od, od miasta, od województwa, z czego bardzo się cieszę i dziękuję, że mogę, mogę promować nasz region dalej i właśnie w social mediach też często podkreślam, skąd jestem i staram się zachęcić ludzi, żeby tutaj przyjechali i po, poznali nasz piękny region.
Mówisz, że ten start to była swego rodzaju nagroda za macierzyństwo. A niedawno obchodziliśmy Dzień Matki.
Tak. Obchodziliśmy Dzień Matki. Ja jestem mamą sześcioletniej Helenki. Hela jest bardzo w-, zaangażowana w, w moje życie treningowe i w moje przygotowania. I nawet właśnie jak wróciłam, to miałam taką niespodziankę, bo w przedszkolu Helenki dzieciaki mi przygotowały takie gratulacje i owacje i, i przytulasy od dzieci z grupy Heli. No nie ukrywam, że aż się wzruszyłam i się popłakałam. Pani w przedszkolu też się popłakała. Więc mam takie wsparcie wokół siebie wielu ludzi, którzy wspierają mnie w tym, nawet w takich drobnych kwestiach jak przypilnowanie chociażby Heli, kiedy idę na dłuższy, na dłuższy trening. I, i właśnie też chyba bym chciała z tego miejsca podziękować tym ludziom, którzy są wokół mnie, bo niby triatlon to dyscyplina jest indywidualna, ale na ten sukces pracują ludzie wokół. Przyjaciele, rodzina, mama, mój partner Maciek, sąsiadki, które mam też wspaniałe i zawsze, zawsze mi pomagają.
Ale Hela jeszcze nie trenuje.
Hela nie trenuje, aczkolwiek mówi, że ona jeszcze się zastanawia, czy ona przypadkiem to nie będzie w przyszłości triatlonistką. Myśli, zastanawia się nad tym, czy będzie pilotem, czy triatlonistką.
W wieku sześciu lat, imponujące. Bardzo dziękuję za rozmowę.
A ja również dziękuję.
Ola Kieda, Iron Woman Fit. Jeszcze raz y, przypomnę, że to nasza triatlonowa mistrzyni. I jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Bez krawata w Radiu Jard.